Dziś opowiem Ci o oleju DHAANUANTARAM TAILAM. Jest to najpopularniejszy olej do masażu całego ciała w ajurwedzie. Na 41 składników, które zawiera, 38 to są zioła. Jest to najbogatszy olej, jeżeli chodzi o składniki ziołowe. Ten olej używam najczęściej do masażu całego ciała. Używam go również przygotowując mieszanki ziołowe do masażu stemplami ziołowymi. Jakie ma działanie? Jest to działanie głównie przeciwbólowe i przeciwzapalne. Polecany przy reumatoidalnym zapaleniu stawów, reumatyzmie, artretyzmie, porażeniu nerwowym, porażeniach nerwowych, paraliżu, przy wszelkiego rodzaju problemach kostno-stawowych. Trafiła do mnie klientka, która cierpiała na zespół cieśni podbarkowej. Przyszła do mnie na serię masaży akurat stemplami ziołowymi i było moje zdziwienie, kiedy już po pierwszym masażu odczuła olbrzymią ulgę, ponieważ jakby chodziła z tym bólem wiele, wiele lat, korzystała z różnych fizjoterapii, korzystała z ćwiczeń, a ten ból ciągle wracał. I takim ogromnym sukcesem jest to, że rzeczywiście do dnia dzisiejszego ten ból nie wrócił. On gdzieś tam się co jakiś czas pojawia, ale to nie jest coś takiego, co było wcześniej, zanim przyszła do mnie na te masaże. Także dla mnie to jest jedno z takich największych takich osiągnięć. Z serca polecam ten olej.